Daliście się nabrać, że to koniec daily, ponieważ jest 23:30, kiedy wstawiam ten odcinek. Także nabraliście się. Nie wiem, czy w ogóle ktoś się nabrał, pewnie każdy ma to w dupie. Nie kończę z daily, ale nie mam po prostu nagranego filmu, a jest już 20, tak? Jestem idiotą. Tym filmem chciałbym wam powiedzieć, poinformować, że za jakiś czas będę nagrywał Q&A, także piszcie pytania do Q&A tam na dole w komentarzach, a ja za dwa, nie no tak za 3-4, może do tygodnia max dni będę nagrywał Q&A. Jutro będzie odcinek z oglądania moich starych filmów, także śledźcie mój kanał, bo będzie według mnie ciekawie. I piszcie tam na dole właśnie te pytania do Q&A, ponieważ serio chciałbym nagrać. Oraz jak chcecie, chociaż nie zmuszam was, możecie pisać też te jakieś, to co będę robił za kilka lat, czyli to co było ostatnio, mianowicie za na przykład 3 lata będę miał 1 000 000 subów na tym kanale, będę miał, nie, będę raperem, no nie wiem, zmyślajcie wszystko, bo fajnie się to czyta według mnie i fajnie się ogląda, chociaż nie wiem, zależy od was. Jezu, ale mam bałagan. Powtarzam, piszcie tam na dole pytania do Q&A. Ja za 3-4 dni, może do tygodnia max, będę to nagrywał. Piszcie jeszcze te, chcecie oczywiście, piszcie to, co sobie wyobrażacie, co będę robił za kilka lat. Bo według mnie to jest ciekawie, ciekawie się ogląda. Piszcie jeszcze, co chcecie obejrzeć na moim kanale, ponieważ nie mam totalnego pomysłu, co mogę nagrać. Co tam, że mam 60, nie, 70 ponad pomysłów, z czego nie chce mi się nagrywać. Po prostu nie mam jakoś ochoty, ale może po daily w nowym roku coś zacznę nagrywać z tych pomysłów, ponieważ mam ich naprawdę bardzo dużo i myślę, że mogą wam się też również spodobać. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję. Widzimy się już jutro. Dzisiaj taki krótki film informacyjny, żeby po prostu nie skończyć z daily, bo nie chcę po prostu, żeby to się tak skończyło, że dzisiaj nic nie wstawię. A według mnie też nie ma jakiegoś większego sensu wstawiać dłuższych filmów niż 5 minut, bo nikt tych filmów całych nie obejrzy i po prostu marnuje też trochę czas, bo chodzi o to, że ja chcę też nagrywać to, co ja chcę i też chcę nagrywać to, co wam się będzie chciał oglądać, to co będziecie chcieli oglądać, a nie to, co jest teraz najbardziej popularne, żeby nie na siłę też. Więc to było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się już jutro. Cześć!